Kierowcy w Sieradzu nie mają łatwego życia. Od maja trwają remonty dróg powiatowych w mieście. Wcześniej narzekali na dziury, a teraz na utrudnienia związane z remontami.
Bywało lepiej. Nie jest tak źle, ale bywało lepiej. No, są tu utrudnienia bynajmniej. No wiadomo, są remonty, trzeba się z tym liczyć.
Jak się jeździ? Tragicznie. Objazdy wszędzie. No, no ale no, moim zdaniem, no w zasadzie idzie to jakoś obejść, czyli objechać.
Objazdów jest rzeczywiście dużo. Remontowanych jest bowiem dziewięć ulic w centrum miasta. Trasy objazdów były omawiane między innymi z policją i pogotowiem ratunkowym.
Wykonawca zgodził się też nie całkowicie wyłączać na całą realizację inwestycji na danej drodze, drogę nie zamykać, tylko po prostu po sfrezowaniu na czas regulacji studzienek wpuszczał ruch. Owszem, to był ruch slalomem, czy też omijając te wszystkie niebezpieczne miejsca, ale można było się przedostać przez te drogi.
Sieradzanie sami szukają najlepszych skrótów, by ominąć remontowane odcinki ulic. Znoszą to cierpliwie, bo dzięki temu sieradzkie ulice nareszcie będą równe.
Po raz pierwszy udało nam się zrobić większą inwestycję, inwestycję, na którą sieradzanie tak naprawdę już od dawna czekali. Stan dróg powiatowych na terenie miasta no, był kiepski i dlatego też podjęliśmy decyzję, że w ramach przebudowy dróg lokalnych programu yy, zajmiemy się ulicami leżącymi w mieście Sieradz.
Bezpieczeństwo poprawić ma też zmiana organizacji ruchu, na przykład na wyremontowanej już Alei Pokoju.
No, w ramach zadania całego przebudowy dróg, ulic na terenie miasta Sieradza, między innymi na Alei Pokoju nie tylko została wymieniona nawierzchnia, to co na pozostałych ulicach, ale również zmieniliśmy organizację ruchu. Organizacja ruchu, która funkcjonowała przedtem, nie przewidywała pasu lewoskrętu, jadąc od Jana Pawła do, skręcając w ulicę Piłsudskiego. Niejednokrotnie stawało się tak, że kierowca stawał na środku pasa i ktoś, kto jechał prosto, nie mógł tego, nie mógł ominąć, ta płynność ruchu zdecydowanie była zachwiana. Teraz przy lewoskręcie każdy wie, gdzie się ustawić. Jadący w lewo w ulicę Piłsudskiego stawają na swoim pasie i skręcają sobie, natomiast samochody jadące prosto w ulicę Zajęczą czy też Polną jadą sobie prosto bez przeszkód. I zdecydowanie płynność, na, zresztą w zamierzeniu i w obserwacji się zwiększyła.
Sytuację na sieradzkich ulicach mają poprawić także obniżenia krawędzi jezdni. Wykonano je tam, gdzie opady dają się we znaki kierowcom.
Od, od wielu lat już jest ten problem, ale ten problem to nie tylko stan nawierzchni ulic, ale również same studzienki, drożność studzienek, która no, ma wiele do życzenia i każda większa ulewa powoduje to, że te studzienki nie są w stanie odebrać wód opadowych i następuje zalanie.
Remonty będą kosztowały trzy i pół miliona złotych. Połowa to pieniądze z programu przebudowy dróg lokalnych, tak zwanych schetynówek. Roboty potrwają do końca sierpnia. pierwszego sierpnia zamknięta zostanie jedna nitka Alei Grunwaldzkiej. Pojawi się więc nowe oznakowanie, na które kierowcy muszą zwrócić uwagę. To ważne przede wszystkim dla kierowców przejeżdżających przez Sieradz, bo ta ulica łączy drogi krajowe numer dwanaście i czternaście.